No, witam serdecznie w kolejnym filmiku. Oto tutaj dotarła do mnie partia testowa od producenta ekogroszku Tani Opał. Po małych problemach logistycznych udało się w końcu załatwić, aby dotarło tutaj 5 woreczków testowych do mnie na test. Ekogroszek Orzeł 28 MJ. Zobaczymy, co oni teraz prezentują tutaj, jeżeli chodzi o jakość tego ekogroszku. Co pierwsze zauważyłem? Zmienili opakowanie. Worek jest grubszy, mocniejszy. Przetestowałem go nawet tutaj, wrzucając do siebie do piwnicy. Z pół metra zrzuciłem go na ziemię. No, nic się nie stało, nie rozerwał się, nie pękł, więc jest naprawdę wytrzymały. Dla osób, które mają problem z, że tak powiem, z załadunkiem do piwnicy, śmiało mogą sobie go w jakiś sposób tam nawet wyrzucić. Nie powinien się rozerwać, a powiem szczerze, że grubość tego worka jest naprawdę w porównaniu do poprzedniej partii dużo grubsza. Co chciałem jeszcze powiedzieć, 28 MJ wartość opałowa. Tutaj z przodu nic więcej, żadnych parametrów nie ma. Zobaczymy jeszcze z tyłu woreczka. O, wszystkie parametry są podane z tyłu. Jeszcze zobaczymy. O, żeby nie było. O. Co tutaj mamy? 28 MJ. Granulacja minimalna 5 mm do 25. Zawartość siarki całkowitej jest podane 0,8. Zawartość popiołu 10%. Co tu jeszcze mamy? Zawartość podziarna. To też jest dosyć ważne. Tutaj mamy zawartość podziarna też do 10%. Co jeszcze jest? Zawartość nadziarna 5% i zawartość wilgoci całkowitej 15%. Chciałbym tutaj ten woreczek jeden rozciąć, zobaczyć, jak to wygląda w środku. Chwileczkę odłożę telefon i zaraz wracam. O, już. No i zobaczmy, jak to wygląda w środku. Węgiel błyszczący, ładny. Co mogę powiedzieć? No nie jest mocno mokry. Wilgoć tam jakaś jest. Wiadomo, w każdym węglu jakaś wilgoć jest.
Kawałki błyszczące. To świadczy o tym, że to jest dobrej jakości węgiel, bo im bardziej taki matowy to jest, z tego co sprawdzałem już w kotle u siebie, to jest taki, im bardziej mat, taki miękki, kruchy, to jest bardzo słabej jakości. Tu są widać takie błyszczące kawałeczki, wszystkie się świecą. Moim zdaniem wygląda na dobrej jakości, ale to się okaże oczywiście w piecu. Niestety mam jeszcze troszkę w zasobniku, więc będę musiał poczekać jeszcze z dzień lub dwa, żeby sobie ten ekogroszek wsypać. A chcę zrobić na takiej zasadzie, żeby ten test był jak najbardziej wiarygodny, więc wypalę cały węgiel z zasobnika, wyczyszczę palnik, wyczyszczę piec i wtedy zasypię węgiel, rozpalę na świeżo i zobaczymy, jak on się będzie zachowywał na, że tak powiem, czystym kotle, nie zanieczyszczonym, żeby nie było tam jakichś przekłamań odnośnie spalania. Także jak tylko wsypię, będę kręcił kolejny materiał. Oczywiście to będzie w tym samym filmiku, tylko po przerwie. No, piecyk wyczyszczony, sadza wymieciona, odkurzona. Dużo tego nie było. Znaczy dużo nie było, no. Było sporo, ale ilościowo nie ma dużo, bo te kanały jednak nie są wielkie. Tutaj troszkę i tam jeszcze mam trochę w worku. Reszta w odkurzaczu. No i co? Zasypujemy sobie tutaj tym testowym ekogroszkiem orła. 5 woreczków, 100 kg. Zaraz zobaczymy, zaraz uruchomię, bo już troszkę piec wystygł. Zajęło mi to raptem 45 minut wyczyszczenie tego kotła. Jakby ktoś miał kiedyś jakieś pytania, jak to szybko zrobić, trochę mogę pomóc. Tutaj zaraz zasypiemy tym ekogroszkiem, uruchomimy kocioł. No i później będę zmieniał parametry. Postaram się ustawić je jak najbardziej optymalnie, oczywiście, żeby to było i ekonomiczne, i wydajnościowe. Zobaczymy, czy on sobie będzie radził. Ja mam dosyć duży kocioł 19 kW. Zresztą tutaj pokażę wam go w całości. Jest kawał lunta, ma gdzieś około 1,70 m wysokości. Docelowo był robiony z dodatkowym rusztem. Niestety z niego nie korzystam, bo to wszystko drewno, które miałem, smoliło mi strasznie kocioł i szkoda było tylko mojej roboty, bo raz na 2 tygodnie musiałem go czyścić na ekogroszku, w zależności jaki. Tutaj paliłem sobie tym prestiżem, całą tonę wypaliłem, trzech różnych rodzajów. Filmiki tam też będą później na moim kanale. Ale generalnie piecyk sobie daje świetnie radę. Dom nieocieplony na chwilę obecną, ponad 160 m2, stare budownictwo.
Także myślę, że w przyszłości, jeżeli elewacja będzie zrobiona i dokończone ocieplenie, to ten piecyk tutaj się zmniejszy, będzie wymieniony na inny, a na chwilę obecną jest taki. Więc parametry będę ustawiał pod ten mój kocioł 19 kW, 160 m2 domu nieocieplonego, stare budownictwo. No i też tutaj tym się trzeba kierować, tak? Więc zasypuję, odpalam. I następny filmik już będzie z jakimiś konkretnymi parametrami, ustawieniami i pokażę Wam, jak ten węgiel się zachowuje na palniku. No cześć wszystkim. Tak jak zapowiadałem, tutaj już po wypaleniu tej partii testowej, jak widać po samym popiele, pokażę bliżej, to jest ta ostatnia partia, o, tu z góry, widać już taki drobniutki. Tak, tu na samym początku troszkę takich grubszych kawałków, ale to mięciutkie wszystko, ładnie się rozłupuje, to nie jest jakiś tam twardy, skoksowany spiek, tylko taki mięciutki. To jeszcze nabiorę <clears throat> o, szufeleczką, żeby nie było, pokażę. O, jest to taki popiół miękki, troszeczkę takich niedopałków tutaj na samym początku miałem. O, widać te czarne kawałki, ale to spowodowane tym, że zmieniałem parametry tego węgla, znaczy tego pieca tutaj u mnie i chciałem zobaczyć, jak się będzie zachowywał na różnych ustawieniach. Także ta końcowa faza już jest taka dosyć fajna. O, tutaj widać, to jest z wierzchu taki już drobniutki, można powiedzieć bardzo drobniutki, pod spodem taki drobniejszy, a na samym dole taki grubszy był, no bo miałem inny węgiel ustawiony. Także generalnie do takiej formy na pewno nie będzie to popiół jak z papierosa, ale do takiej formy, o, drobniutkiej, jak tutaj widać, można śmiało piec ustawić, tak? Czyli jest to taka forma bardzo fajna już. Świadczy o tym, że węgiel się ładnie wypala. Co chciałem powiedzieć? No, pokażę Wam tutaj na palniku. W tej chwili niedawno się piecyk rozpalił, więc ten kopczyk jeszcze nie jest taki idealny, ale to myślę jest akurat mniejszy problem, jeżeli chodzi o palnik. Generalnie piec się fajnie zachowuje na palniku, ładnie się wypala. Ze 100 kg, czyli około 5 dni palenia. No wiadomo, ze zmiennymi tutaj ustawieniami. Myślę, że na tych ustawieniach, o tych końcowych, które już miałem na samym końcu, to byłoby tego popiołu dużo mniej.
I tak jest sporo takiego drobnego, że tak powiem. Tutaj widać w popielniku nic wielkiego nie ma. Mówię, z początku troszkę ustawień był taki grubszy. Na chwilę obecną już wszystko jest drobniejsze. Co dalej? Na razie piecyk zamkniemy. Trochę opowiem o tym węglu. Nie przygotowywałem pieca, nie czyściłem. No coś mi tutaj przerwało. Chciałbym jeszcze raz pokazać, że piecyk nie był przygotowywany, czyszczony. Przed wymianą węgla był. Jest taka sadza czarna, jak widać tutaj. Na drzwiczkach troszkę też się osadziło. Tutaj troszkę widać. Szału nie ma, żeby to było nie wiadomo jak czyste spalanie, ale jednak nie ma też dużego syfu. Chciałem pokazać też Wam jeszcze tutaj parametry, na jakich pracuje kocioł. Więc tutaj mam obroty dmuchawe 35%. Próbowałem też na większych, mniejszych, niestety no tam te spalanie nie było takie idealne. Przy moim piecu to są optymalne parametry dla tego węgla, więc no nie chciałbym tutaj <clears throat> teraz wprowadzać kogoś w błąd, że na jego będzie tak samo, bo każdy piec zachowuje się troszeczkę inaczej. Wiadomo, że trzeba przy tym piecu troszkę posiedzieć, tych parametrów pozmieniać, żeby to było jak najlepiej, jak najbardziej optymalne spalanie względem ekonomii i wydajności. I teraz Wam pokażę tutaj tak, czas pomiędzy przedmuchami mam 8 minut i czas przedmuchu 40 sekund. W zupełności to mi wystarcza, jeżeli chodzi o niewygaszenie palnika. Tak? Oprócz tego tutaj jeszcze sterownik ten Negrosa ma coś takiego, że nie pozwala spaść temperaturze wody poniżej 40 stopni. Jeżeli temperatura poniżej 40 stopni spada, jego nadrzędny tryb wznawia pracę kotła i nagrzewa tą temperaturę do zadanej tam na przykład 45, żeby nie wygasić kotła i z powrotem się wyłącza, tak? Krotność podawania 3, czas pomiędzy podawaniami mam minutę 18 sekund i to jest taki u mnie w tej chwili optymalny czas przy podawaniu 6 sekund. Ja mam podajnik ślimakowy, wiadomo, że na podajnikach innego typu może to być całkiem inaczej. Temperaturę zadaną, znaczy temperatura załączenia 35. Na chwilę obecną mam ustawioną temperaturę na 50 stopni. Ktoś może powiedzieć, że za mało, ale powiem Wam tak, że przy suchej sadzy i na chwilę obecną, tak jak mój kocioł pracuje, te 50 stopni jest w zupełności wystarczające i tak woda w baniaku do użytku domowego nagrzewa mi się w granicach 55.
Bo ma chwilę zwłoki, zanim to wszystko się wyłączy i tak pompa jeszcze przegoni tą gorącą wodę, to w baniaku już mam 55 stopni. Więc więcej nie chcę, bo przy 60 ona już po prostu parzy. I teraz tak, co jeszcze bym mógł powiedzieć? Temperatura wyłączenia regulatora, ale to jest nieistotne. I obroty dmuchawy w nadzorze 40%, tak? Z tego względu, że troszkę więcej obrotów daje na rozdmuchanie tego żaru, żeby to wszystko było ładnie rozpalone w trakcie przerw między paleniem. I teraz tak, no wywaliłem ten popiół tutaj, no jest go na 5 worków, których wsypałem, jest go może 1/3, może, nawet chyba nie. Także wydaje mi się, że całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o wkręcanie się na temperaturę, bardzo fajnie, bardzo szybko, sprawnie. Piec się ładnie rozgrzewa, woda też. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? Na pewno te worki, które wymienili, są super, bo naprawdę można mocno chwycić ten worek, on się nie rozerwie, nie urwie, nie rozszarpie. Także do dużego podajnika, tak jak w moim przypadku wysoko go mam, 1,40 m prawie, to można śmiało go wrzucić. No i co? Recenzja generalnie bardzo pozytywna. Węgiel bardzo, bardzo fajnie się spala, kaloryczność ok. No i tyle, nie? Wielki plus. Jeżeli ktoś by miał kupić taki węgiel, no to jak najbardziej polecam, tak? Na tle innych ekogroszków, które tutaj miałem okazję spalać.